Dzień dobry. Dzisiaj wrócimy do starych czasów. Starych czasów, kiedy w latach sześćdziesiątych w Polsce zaczął się rozpowszechniać bardzo znany serial, z którego teraz piosenka jest w reklamie. W klubie Pancernika jeździsz w fotelikach. Pewnie większość zna tą piosenkę, ale nie wie, z jakiego serialu ona jest. Otóż to. Czterej pancerni i pies. Tak. Jeden z najbardziej ulubionych dla mnie czarno-białych seriali. Tak właściwie jedyny czarno-biały serial, jaki w ogóle kiedykolwiek widziałem. Fajny piesek, chudzielec, babka i jeszcze tam ktoś był. Jakiś grubas, jak oczywiście w każdym filmie, chudy i tradycyjna piosenka, która została teraz przerobiona do reklamy. Nie będę was zawstydzać prawdziwą wersją, bo nie umiem zbytnio śpiewać. Nie mam talentu artystycznego, ale myślę, że większość ludzi ją zna. Mi się ten serial bardzo podobał. Nie dlatego, że był jakiś zarąbisty, tylko był śmieszny i fajny sobie poglądać czasami stare czasy, w których nie było praktycznie komórek z internetem, komputerów z internetem. Komputery były, ale to bogacze tylko je mieli. Przerażające, nieprawdaż? Do widzenia Państwu.